Hejka! Witajcie serdecznie na moim kanale. Jeśli mnie jeszcze nie znacie, to ja jestem Kinga. Jestem studentką kosmetologii i dietetyki. Mój kanał jest o tematyce szeroko pojętego zdrowia. Głównie mówię tutaj o diecie roślinnej, naturalnych domowych kosmetykach, minimalizmie, ekologii, ale też feminizmie. Ostatnio również zakupiliśmy z Łukaszem vana i pragniemy przerobić go na kampera, aby móc podróżować nim po całym świecie. Jeśli zatem jesteście zainteresowani taką tematyką filmów, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi nowymi filmami. Zapraszam Was również na mój Instagram @holistic_eye, gdzie poruszam bardzo podobne kwestie, głównie w kontekście holistycznego podejścia do naszego zdrowia, do naszego całego organizmu. Tam możecie zaprzyjaźnić się ze mną na co dzień. Kochani, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tabletce po stosunku, czyli antykoncepcji awaryjnej. Chcę tutaj podkreślić, że ja nie jestem lekarką, pragnę tylko podzielić się z Wami w tym odcinku informacjami, jakie wiem na ten temat, jako z koleżanką lub przyjaciółką. Ze swojego doświadczenia wiem, że ciężko czasem zdobyć receptę na taką tabletkę, mimo że prawnie nie można nie zgodzić się na wypisanie recepty na ową tabletkę. W tym odcinku zatem przybliżę Wam, jak ona działa, w jakich sytuacjach się ją bierze oraz opowiem Wam moje historię ze zdobyciem tej tabletki w Polsce, jak i w Anglii. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. A więc co to jest tabletka dzień po? Tabletka dzień po jest to forma antykoncepcji awaryjnej, która ma zapobiec powstaniu ciąży po stosunku bez zabezpieczenia lub z zabezpieczeniem, ale gdy ta forma zabezpieczenia zawiodła, czyli na przykład pękła prezerwatywa lub kobieta została ofiarą gwałtu lub na przykład pomyliła się w obliczeniu dni płodnych itd. Pamiętajmy, że nie jest to tabletka poronna, ponieważ ona zapobiega ciąży, a nie usuwa ciążę. W polskich aptekach możemy spotkać dwa rodzaje tych tabletek. Pierwszy to preparat zwany Escapelle lub inaczej Levonelle. Jego głównym składnikiem jest lewonogestrel i powinna być ona zażyta maksymalnie do 72 godzin od stosunku. Natomiast drugi preparat jest to Ella One, zawierająca octan uliprystalu, która powinna być zażyta najpóźniej do 120 godzin od współżycia. Zatem jak działają owe tabletki? Skuteczność działania tabletki zależy od tego, w jakiej fazie cyklu jest kobieta podczas przyjmowania preparatu. Jeśli jest tuż przed owulacją, środki zawarte w tych tabletkach zahamują owulację, uniemożliwiając jednocześnie zajście w ciążę. I tutaj po prostu plemnik obumiera, zanim zapłodni komórkę jajową, ponieważ owulacja jest przesunięta, opóźniona. Jeśli ta tabletka natomiast jest zażyta po owulacji, powoduje ona tylko zmiany w błonie śluzowej macicy, które utrudniają zagnieżdżenie się w niej zapłodnionej komórki jajowej. I wtedy skuteczność tej tabletki jest po prostu dużo zmniejszona. Tabletka dzień po nie powoduje przerwania ciąży, gdy już w niej jesteś i nie ma większego wpływu na jej rozwój. A więc jaka jest skuteczność takich tabletek? Skuteczność tabletki po zależy od tego, jak szybko się ją przyjmie od współżycia. Tu się liczy naprawdę każda godzina.
Jej skuteczność jest najwyższa w pierwszej dobie po odbyciu stosunku i sięga od około 97 do 99% skuteczności. W przypadku kobiet z nadwagą ryzyko zajścia w ciążę jest większe. Jednak największe znaczenie ma tutaj to, czy jesteśmy przed owulacją, czy po. Tabletki dzień po nie powinny być stałą metodą antykoncepcji. Jest to antykoncepcja awaryjna, a więc w nagłych przypadkach, kiedy nasza codzienna antykoncepcja zawiedzie. Takie tabletki mają również skutki uboczne i ich częste przyjmowanie może nie tylko przysporzyć nam problemów takich jak wymioty, nudności, bóle głowy, uczucie zmęczenia, ale i mocno rozregulować nasz układ hormonalny. Dlatego jej maksymalne przyjmowanie to jest jedna w czasie jednego cyklu menstruacyjnego. Jak zdobyć tabletkę po? Od kwietnia 2015 roku osoby powyżej 15 roku życia mogły spokojnie zdobyć taką tabletkę bez recepty, natomiast od lutego 2017 roku ta tabletka jest na receptę. A więc receptę na ten środek może wypisać każdy lekarz, każda lekarka. Najlepiej pierwsze udać się do swojego rodzinnego lekarza, ginekologa lub punktu świątecznej i nocnej opieki zdrowotnej, który działa w tygodniu po 18 oraz w weekendy i święta. Przed przepisaniem recepty na daną antykoncepcję nie jest wskazane badanie przez lekarza, ale praktyka pokazuje, że polscy lekarze proszą o test ciążowy, więc warto udać się na wizytę po wykonaniu danego testu. Lekarz zazwyczaj przeprowadzi krótką rozmowę, która wskaże, że nie ma przeciwwskazań do wzięcia owej tabletki. Jeśli już dostaniemy ową receptę, koszt takiej tabletki to około 100 zł. Niestety często możemy się spotkać z odmową na wypisanie owej recepty. Zatem co wtedy mamy zrobić? Lekarz, który zazwyczaj powołuje się na klauzulę sumienia lub z innych powodów nie chce wypisać recepty, nie ma do tego po prostu podstawy prawnej, a więc możemy wykonać kilka kroków, które pomogą nam dostać ową receptę. Przede wszystkim pierwsze, musimy się upewnić, że uzasadnienie odmowy wpisano do dokumentacji medycznej. 2. Musimy poprosić o wydanie odmowy na piśmie. 3. Możemy powiadomić przełożonego i zażądać interwencji. 4. Skontaktować się z lekarzem kobietą. Koordynatorki inicjatywy wyjaśnią, jak uzyskać dostęp do antykoncepcji w tej sprawie. 5. Złożyć skargę do wojewódzkiego oddziału NFZ, jeśli wizyta odbyła się w zakontraktowanej placówce. No i 6. Możesz także wnioskować do Rzecznika Praw Pacjenta o wszczęcie postępowania wyjaśniającego. I teraz krótko chciałabym Wam opowiedzieć moje dwie przygody w Polsce i w Anglii, kiedy potrzebowałam tabletki po i jak ją zdobyłam. Pierwszy raz w życiu, kiedy potrzebowałam tabletki po, zdarzył się w Anglii. Od razu wtedy wyszukałam na internecie, gdzie taką tabletkę można tutaj dostać i poszłam do drogerii Boots. To jest taki ala Super-Pharm, ponieważ to jest połączona drogeria z apteką. Poszłam do działu aptecznego i po prostu powiedziałam, że potrzebuję owej tabletki. Pani powiedziała, żebym chwileczkę tutaj zaczekała, usiadła i za chwilę ktoś mnie poprosi. Po niedługim czasie, jakoś 15-30 minut maksymalnie, poprosił mnie młody pan do takiej ala urny, gdzie można zasłonić się kotarą i mieć po prostu prywatność. Wszystko odbyło się w towarzystwie mojego chłopaka. Wydaje mi się, że to był pan farmaceuta lub pan doktor. Wypytał się o takie podstawowe informacje, Ile mam lat, skąd jestem, kiedy był stosunek, co się stało i tak dalej. I dzięki tym informacjom wypisał mi receptę na odpowiedni środek antykoncepcyjny, ponieważ jak wiemy są dwa, czyli do 72 godzin lub do 120. W zależności od tego, kiedy był stosunek, dany środek właśnie lekarz przepisuje. I taką tabletkę dostałam bardzo szybko, bezpłatnie, z uśmiechem na ustach. Nikt nie patrzył się na mnie oceniająco. Dana farmaceutka i farmaceuta potraktowali mnie bardzo profesjonalnie, zwłaszcza z tym, że byłam bardzo przejęta, denerwowałam się, oni mnie uspokoili, także naprawdę przebiegło to bardzo pomyślnie. I kiedy zażyłam taką tabletkę, to oczekiwałam okresu i chyba niedługo po, jakoś tydzień, 2 tygodnie po, miałam takie kilkudniowe lekkie plamienie. Widziałam, że to nie jest taki typowy mój okres, a następnie miałam dość długą przerwę do kolejnego okresu. I wtedy też się tak troszeczkę martwiłam, ale zrobiłam test ciążowy, było wszystko w porządku i chyba po miesiącu lub po półtorej nawet miesiąca dostałam normalnie okres i wszystko później jakoś wróciło do normy. Natomiast w Polsce zdarzył mi się drugi raz, kiedy tej tabletki potrzebowałam. I tutaj jest troszeczkę gorsza sytuacja, ponieważ ani mój ginekolog wtedy nie przyjmował, ani moja doktor rodzinna nie przyjmowała. Dlatego pojechałam do lekarza rodzinnego mojego chłopaka, który powołał się na klauzulę sumienia i ja wtedy nie wiedziałam niestety, nie miałam takich informacji, że on nie może odmówić mi wypisania tej recepty, dlatego nic nie zrobiłam, podziękowałam i wyszłam. Natomiast wiedziałam, że on powinien mi polecić lekarza, który ową receptę mi wypisze, dlatego zapytałam się o lekarza, który może mi wypisać. Pojechałam do niego, nie wypisał mi tak samo tej recepty. Pojechałam do znajomej przychodni, gdzie przyjmowała pani ginekolog. Również mi nie wypisała owej recepty, uzasadniając, że ja do niej po prostu nie chodzę, nie uczęszczam. I dopiero chyba czwarty czy piąty lekarz ginekolog wypisał mi taką receptę i to naprawdę potrwało kilka dobrych godzin. Kupiłam tabletkę za około 100 zł, jeśli dobrze pamiętam. I po prostu ją zażyłam i było wszystko w porządku. Tam troszeczkę może mi się obsunął okres, ale już miałam doświadczenia z wcześniejszą tabletką. Wiedziałam, że obsunięcie okresu może się powtórzyć, dlatego już tak bardzo się nie denerwowałam. Natomiast ta sytuacja mi pokazała, jak bardzo się utrudnia życie kobietom w Polsce. Uważam, że jest to niedorzeczne powoływać się na klauzulę sumienia, ponieważ to są Twoje osobiste przekonania, które uważam nie powinny mieć styczności z wykonywaniem Twojego zawodu, tym bardziej, że nie ma do tego żadnej podstawy prawnej. I ja, powiedzmy sobie szczerze, miałam wtedy przy sobie kochającą osobę, wspierającą osobę, czyli mojego chłopaka. Miałam wtedy pieniądze na tą tabletkę. Miałam wtedy środek transportu, którym mogłam jeździć do kilku lekarzy i miałam przede wszystkim czas. Zastanówmy się, co ma zrobić kobieta, która nie ma ani jednej z tych rzeczy. No ale wyciągając wnioski z tych sytuacji, następnym razem, jak byłam w Anglii, po prostu poszłam do Boots, do tej drogerii, gdzie można dostać tą tabletkę za darmo i po prostu poprosiłam o taką tabletkę. Tutaj ją mam.
I mam ją po prostu w mojej kosmetyczce, w razie czego. I to radzę również Wam, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy może się zdarzyć taka sytuacja, gdzie będziesz potrzebować takiej tabletki. Jeśli jesteś na stałe w kraju, gdzie można taką tabletkę dostać bez problemu, bez recepty, za darmo, nie musisz się o to martwić. Natomiast mieszkając na co dzień w Polsce, ale będąc na wakacjach na przykład, albo mając jakiś pobyt w kraju, gdzie ta tabletka jest po prostu bez recepty za darmo, warto się zaopatrzyć w taką tabletkę, ponieważ nie znamy dnia ani godziny, tym bardziej, że jest bardzo dużo problemów, żeby dostać w Polsce taką tabletkę. I słuchajcie, mam nadzieję, że wyczerpałam temat, że wszystko powiedziałam logicznie, zrozumiale. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania, cokolwiek jest niejasne, piszcie wszystko w komentarzu. I jeśli podobał Wam się ten film i okazał się dla Was przydatny, koniecznie kliknijcie łapkę w górę. A teraz żegnam się z Wami i do kolejnego filmu. Pa, pa!